Reprezentuję firmę BESTAHALE. Od 7 lat pracuję jako przedstawiciel handlowy. Nasza firma zajmuje się budową hal stalowych dla przemysłu, rolnictwa oraz małych zakładów produkcyjnych. Jeżeli chodzi o zakres realizacji prac, które oferujemy, jest to głównie wykonawstwo konstrukcji stalowych, montaż poszycia z płyty warstwowej, zarówno jak i z blachy trapezowej. Zajmujemy się również mniejszymi inwestycjami, na przykład kontenery socjalne, biurowe. Jeżeli ktoś się zgłasza tutaj z zapotrzebowaniem na mały obiekt magazynowy, który jest dosyć mobilny, stawiamy tutaj na kontenery. Z firmą IZOPANEL współpracujemy około 8 lat. Na chwilę obecną mamy zrealizowanych ponad setkę inwestycji. Jeżeli chodzi o współpracę, ja głównie stawiam w biznesie tutaj na relacje, które układają się wzorowo od samego początku.
Staramy się być nie tylko partnerem biznesowym, oczywiście to jest temat wiodący, natomiast z czasem te wszystkie relacje i tak powoli przeradzają się nam w takie relacje koleżeńskie, przyjazne i wspólnie wspieramy sobie nie tylko biznesy, ale też i siebie dość często. Kolejne przykłady klientów pokazują, że te relacje mogą wyglądać zupełnie inaczej, a nie jedynie wymagania biznesowe.
Mam nadzieję, że współpraca z Izopanelem będzie układała się dalej dobrze i tych inwestycji będzie o wiele więcej.
Z biznesu do przyjaźni już jest niedaleko, w tym wypadku akurat mamy pewien sukces, osiągnęliśmy go wspólnie, właściwie już po roku naszej współpracy niecałym.